Z Chrystusem zostałem przybity do krzyża, teraz zaś już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Dzisiaj wspominamy błogosławionego Władysława z Gelniowa. Urodził się w Gelniowie koło Opoczna w tysiąc czterysta czterdziestym roku. Studiował w Akademii Krakowskiej. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym drugim roku zrezygnował ze studiów i wstąpił do zakonu braci mniejszych. Dwukrotnie pełnił urząd wikariusza prowincji. Przyczynił się do rozwoju ustawodawstwa zakonnego, układając konstytucje zakonne zatwierdzane na kapitule prowincjalnej w tysiąc czterysta osiemdziesiątym ósmym roku. Dwukrotnie pielgrzymował do Włoch, biorąc udział w kapitułach generalnych zakonu. Zasłynął jako wybitny kaznodzieja i twórca pieśni religijnych w języku polskim. W latach pięćset cztery do pięćset pięć pełnił urząd przełożonego klasztoru w Warszawie.
W warszawskim kościele świętej Anny Wielki Piątek rozważał w kazaniu scenę biczowania Pana Jezusa. Na skutek głębokiego przeżycia wpadł w ekstazę i uniósł się nad amboną. Osłabiony po kilkudniowej chorobie zmarł czwartego maja tysiąc pięćset piątego roku. W tysiąc siedemset piątym roku został ogłoszony opiekunem stolicy Polski, Warszawy. Papież Benedykt czternasty zaliczył go do grona błogosławionych w tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku. Obecna Eucharystia sprawowana jest w następujących intencjach. Pierwsza wieczysta za osoby żyjące wpisane do Księgi Wieczystej naszego sanktuarium, wszelkie łaski i opiekę świętego Antoniego, a dla zmarłych dar życia wiecznego. Druga intencja za zmarłego Jana, Barbarę Borysiak i zmarłych z rodziny Borysiaków, Adolfa i Zofię Szczuk, Magdalenę Ziętek i Tadeusza Kwiecińskiego. I trzecia intencja za Eugeniusza Boguckiego od uczestników pogrzebu. Przeprośmy Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli godnie przyjąć Słowo Boże i złożyć Najświętszą ofiarę. Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś nasze grzechy, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który, który przez Twoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie wieczne, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który przez Twoje wejście do chwały otworzyłeś nam drogę do nieba, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca,
Boże, Panie Jezu, Panie Baranku, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjmij błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami.
Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś tylko Jezus.
Tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś Najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty dałeś swojemu ludowi świętego Antoniego z Padwy, znakomitego kaznodziei i orędownika ubogich. Spraw, abyśmy za jego wstawiennictwem prowadzili życie zgodne z Ewangelią i we wszelkich przeciwnościach doznawali Twojej pomocy. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Księgi Mądrości. Modliłem się i dano mi zrozumienie, przyzywałem i przyszedł na mnie duch mądrości. Przeniosłem ją nad berła i tron i w porównaniu z nią za nic miałem bogactwa. Nie porównałem z nią drogich kamieni, bo wszystko to wobec niej jest garścią piachu, a srebro przy niej ma wartość błota. Umiłowałem ją nad zdrowie i piękność i wolałem mieć ją aniżeli światło, bo nie zna snu blask od niej bijący. A przyszły mi wraz z nią wszystkie dobra i niezliczone bogactwa w jej ręku. Ucieszyłem się ze wszystkich, bo wiodła je mądrość, a nie widziałem, że ona jest ich rodzicielką. Rzetelnie poznałem, bez zazdrości przekazuję i nie chowam dla siebie jej bogactwa. Jest bowiem dla ludzi skarbem nieprzebranym. Ci, którzy go zdobyli, przyjaźń sobie Bożą zjednali, podtrzymani darami, co biorą początek z karności. Oto Słowo Boże. Głosiłem, Panie, Twoje święte słowa. Głosiłem, Panie, Twoje święte słowa. Pan postawił moje stopy na skale i umocnił moje kroki. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Głosiłem, Panie, Twoje święte słowa. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich, o czym Ty wiesz, Panie. Sprawiedliwości Twojej nie kryłem w głębi serca. Głosiłem Twą wierność i pomoc. Głosiłem, Panie, Twoje święte słowa. Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, którzy Ciebie szukają.
Pragnący Twojej pomocy, niech zawsze wołają: Pan jest wielki. Głosiłem, Panie, Twoje święte słowa. Alleluja, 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 alleluja. Język sprawiedliwego jest srebrem wybornym, a usta jego pouczają wielu. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy wierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdził naukę znakami, które jej towarzyszyły. Oto słowo Pańskie. Do Boga za przyczyną patrona dnia dzisiejszego, świętego, błogosławionego z Gielniowa i świętego Antoniego, którego dał nam Pan jako wiernego głosiciela prawdy ewangelicznej, zanieśmy pokorne prośby za Kościół Boży, aby dla wszystkich ludzi był znakiem zbawienia. Ciebie prosimy. Za biskupów, kapłanów, misjonarzy, katechetów, aby na wzór świętego Antoniego pełni Ducha Bożego głosili światu dobrą nowinę. Ciebie prosimy. Módlmy się też za naszą ojczyznę, aby zawsze była wierna Bogu, cieszyła się wolnością, sprawiedliwością i pokojem. Ciebie prosimy. Za kaznodziejów, aby na wzór błogosławionego Władysława odważnie pełnili swoją misję budzenia sumień ludzkich. Ciebie prosimy.
Przy Wieczystej prosimy za osoby żyjące, które są wpisane do Księgi Wieczystej naszego sanktuarium, o wszelkie łaski, opiekę świętego Antoniego dla zmarłych, o dar życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za naszych bliskich zmarłych, za Jana i Barbarę Borysik, zmarłych z rodziny Borysiaków, Adolfa i Zofię Szczuk, Magdalenę Ziętek, Tadeusza Kwiecińskiego, za duszę Eugeniusza Boguckiego, od uczestników pogrzebu, aby cieszyli się oglądaniem Bożego oblicza w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Też za nas tu zebranych, abyśmy swoim życiem świadczyli o przynależności do Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, który w swoim Synu ukazałeś nam wzór życia doskonałego, wysłuchaj naszych modlitw, spraw, abyśmy wiernie naśladowali Jego przykład i żyli we wzajemnej miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi, pracy rąk ludzkich, Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich, Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, składamy Ci ofiarę uwielbienia na cześć błogosławionego Władysława, który żyjąc nieustannie w umartwieniu, stał się miłą Tobie ofiarą przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Z radością oddajemy cześć świętemu Władysławowi, którego dałeś swojemu ludowi jako gorliwego pasterza. Jego przykład umacnia nas w dobrym życiu, jego słowa nas pouczają, a jego wstawiennictwo wyprasza nam Twoją opiekę. Dlatego z chórami aniołów i świętych głosimy Twoją chwałę razem z nimi wołając.
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości.
Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Marianem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o duszy Eugeniusza, Jana i Barbary i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata, dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem Oblubieńcem, ze świętymi apostołami, z błogosławionym Władysławem z Gielniowa, świętym Antonim z Padwy i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga, i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przyjęliśmy Najświętszy Sakrament, pokornie Cię prosimy, aby za wstawiennictwem błogosławionego Władysława zawsze trwał w nas pamięć o męce Twojego Syna oraz jej owoce, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojej miłosierdzia.
pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych.
Ale od wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza.
O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Sygnał telewizji E W T N Polska możecie odbierać w swoich telewizorach od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A to dzięki Waszemu finansowemu i duchowemu wsparciu. Nazywam się Antoni Filipkiewicz i pełnię rolę kierownika emisji. Nasz zespół emisyjny nie jest zbyt duży, ale chcemy się rozwijać, żeby oglądanie E W T N Polska było po prostu przyjemne i bezawaryjne. Do tego jednak potrzebujemy Waszego wsparcia. Więcej informacji na wspieram kropka e w t n kropka p l.
Mother Angelica, born in nineteen twenty-three in Canton, Ohio.
Matka Angelika, urodzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w Canton w stanie Ohio.
Rita Rizzo knew poverty and suffering at an early age.
Rita Rizzo poznała, co to ubóstwo i cierpienie w młodym wieku. Rozwód spowodował u jej matki Marii Rizzo niepokój i depresję, co spowodowało, że jej sześcioletnia córka Rita czuła się odizolowana zarówno w domu, jak i w szkole.
Her parents' divorce filled Mary Rizzo with anxiety and depression, surrounding her six-year-old Rita with fear and isolation, both at home and at school.
I think from the earliest days of her life, suffering really helped form who Mother was, as a child, as a young woman, even into her later days.
Myślę, że cierpienie, którego zaznała od najwcześniejszych dni jej życia, ukształtowało to, kim matka była jako dziecko, jako młoda kobieta i nawet to, jaka była w późniejszych latach.
I think she had a profound understanding and a profound connection of her own suffering to our Lord's suffering.
Myślę, że mając głębokie zrozumienie tego, czym jest cierpienie, łączyła swoje własne z cierpieniem naszego Pana.
Well, Mother Angelica even said that suffering was her constant companion and that it kept her dependent on God, that she saw it in a very positive
Cóż, matka Angelika powiedziała nawet kiedyś, że cierpienie stale jej towarzyszyło i że utrzymywało ją w zależności od Boga. Że postrzegała